Więc dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, na którym sobie zrobimy tier listę wszystkich sezonów Fortnite. Chcę że to jest moja subiektywna opinia, jeśli ktoś się z nią nie zgadza, no to spoko, rozumiem. I chcę namienić, że przejdziemy od sezonu najlepszego do sezonu najgorszego. Postaram się po prostu potem wszystkie moje decyzje uzasadnić, dlaczego niektóre są w S plusie, dlaczego są S C, A, B, C i F i didn't playing chyba raczej nic nie dam, ponieważ ja Fortnite'a od kiedy gram, gram regularnie. Aktualnie to troszeczkę na niższym poziomie, w sensie Genshin T P, ale i tak gram w tą grę regularnie. I teraz sezon, który dam na miejscu pierwszym. Trzynastka. Sezon, który pod względem YouTube'owym, kanałowym, ogólnie streamingowym zwłaszcza i co najważniejsze, znajomymi, wspomnieniami, grupą osób, z którymi się wtedy zadawałem, to to był po prostu poziom, uwielbiam tą grę. Włączam grę, robię streama, wbijają ludzie. Ro-, gram sobie też samemu, nie, bez streama, mam znajomych, z którymi zawsze mi się fajnie grało. Demo, ProGamer, Siolot, Musix, Maro nawet. To były czasy, które uwielbiałem. To było po prostu, włączasz grę, masz ekipę, z którą się zajebiście gra. To był poziom dwunastogodzinny, w sumie dobra, nie dwunasto, ale taki siedmiu-sześciogodzinny live mógł nawet czasami wejść i to było w-, naprawdę wspomnieniowo, pamiątkowo zajebiste uczucie. I uważam, że rzadko już się zdarza takie u mnie sezony, które naprawdę zachwalam pod niebiosa. Uważam, że są najlepsze, ponieważ aktualnie no to, to już jest taki poziom spoko ze względów, e, po prostu wspomnieniowych jest to spoko, ale ogólnie eh, kiedyś było lepiej. Więc stąd daję to sezon tutaj. Mnie jakoś strata, strata w sumie, zabranie możliwości grania z Pazem nie była aż tak duża, ponieważ teraz tak wam powiem. To nie tak, że jak Fortnite jest zrąbany, to się w niego grać nie chce. Jeśli masz znajomych, community, z którymi lubisz się zadawać, no to naprawdę to, że jakiś sezon jest słaby, no to to nie zmienia faktu, że ci się nie chce grać. To zmienia fakt, że po prostu masz ludzi, z którymi się fajnie ci tobie spędza czas i nawet jak sezon jest nudny, to i tak fajnie ci się on mija, ponieważ masz znajomych i fajnie się z tym gra. Więc stąd daję to po prostu na miejscu pierwszym, ponieważ nawet jeśli chodzi o gameplay, mapa była kozacka, fajne zmiany na mapie, które po prostu były nie na wielu aż tak spoko, ale dla mnie były złotem. I teraz przejdźmy do sezonu, który dam na miejscu drugim. Piętnasty sezon. Zajebista pustynia, fajne rozwinięcie grania na nowej generacji konsol, fajny tryb wydajnościowy oraz Druga rzecz, którą bardzo doceniam. Wspomnienia. To jest sezon, w którym bardzo fajnie mi się grało. To był poziom, gdzie naprawdę, jeśli chodzi o znajomych, to to było picobello. Od bodajże stycznia do bodajże końca z tego sezonu zawsze miałem prawie że z kim grać i to były osoby, którymi naprawdę mi się fajnie grało, fajnie, w sumie do dziś dzień gra, tylko że ja w tą grę gram mniej, tamte osoby też grają mniej, ale i tak sztos wspomnienia mam z tego sezonu i uważam, że to jest sezon, który naprawdę, jeśli chodzi pod względem wspomnieniowym z tej gry, jest dziesięć na dziesięć. Tak samo jak trzynasty, tylko wiecie, to jest taka siła dziesiątek. Jedna jest silniejsza, druga jest e, słabsza, jeśli chodzi o wspomnienia. No bo trzynastki <laughs> nikt nie pokona, kuźwa. To był piękny sezon, ale piętnasty też był fajny. I kolejny sezon, który jest i tak w top twitch, to jest siedemnasty. Też ze względu poniekąd na granie z znajomymi, ponieważ to jest trochę inaczej. Sezon piętnasty byłby poniekąd na równi z trzynastym. W sumie każdy sezon byłby na równi. W sumie dobra, może teraz tak powiem. Wspaniały sezon, jeśli chodzi o wspomnienia, wspaniały sezon, jeśli chodzi o wspomnienia, wspaniały sezon, jeśli chodzi o wspomnienia, tylko po prostu każde z tych wspomnień, tylko że niektóre wspomnienia są lepszymi i każde są lepszymi, ale ogólnie wszystkie wspomnienia, jeśli chodzi o tą grę, z tych sezonów są dobre. No w sumie w piętnastym jest jedna rzecz, która jest mech, ale no bronie. Wtedy kuźwa każdy grał kreatywa, bo nie było spaza. Ale no. A sezon siedemnasty spoko, jeśli chodzi o granie z znajomymi. W sensie miałem ludzi, z którymi się dało grać. W sumie jedną konkretną, ale to był poziom grasz i to był sześć godzin może wejść nawet fajnie, jeśli chodzi o grę. Kreatywny był wtedy fajnie rozbudowany, bronie były dobre. Event to byłem na każdym koncercie Arianny wtedy, więc to było coś, że te eventy naprawdę są czymś więcej niż po prostu randomowymi efektami, jeśli chodzi o to. I no. Naprawdę fajne. A jeśli chodzi o event kończący sezon, no to co ja mogę powiedzieć, niż po prostu mogło być lepiej poniekąd, ale i tak było super. W sensie w rozdziale pierwszym były lepsze eventy, jeśli chodzi o zakończenia. A kolejnymi sezonami, no to daję na równi, jeśli chodzi o poziom grania w sumie. Wtedy to ja nie mam... W sensie, to jest taki bardziej nostalgicznie. Ósmy, siódmy i szósty. I to jest sobie na trzy. W sensie ja ich nie ustawiam równi, ja je ustawiam tak, jak tu są pokazane. Ósmy i teraz przejdźmy od szóstego. Zacząłem wtedy grać na swoim własnym koncie. Jarałem się tą grą jak nie wiadomo co. Wracałem i grałem po cztery godziny dziennie, ponieważ wtedy wracałem o godzinie osiemnastej.
Więc troszeczkę, e, no, grałem, bo grałem do dwudziestej drugiej, <laughs> potem trzydzieści minut miałem na zrobienie lekcji, wszystkiego i wyrabiałem jakimś cudem, więc no, event sztos. Naprawdę, to jest jeden z lepszych eventów. Skiny ekskluzywne, magnifique. Do tego jeszcze dodajmy zmiany na mapie, bronie, ogólnie kształt, kształt, o, po prostu kształt, nie umiem się <laughs> wysłowić. Po prostu całość grania było na tyle przyjemna, że mi się to podobało, co nie? Sezon siódmy. Wielu osób irytowało samoloty, tyrolki, ale mi to nie przeszkadzało. Dla mnie to było naprawdę fajne. Dodanie trybu kreatywnego, gdzie naprawdę wtedy wiele osób grało Detrany Zorza, eventy świąteczne, eventy biesów z tych lodowych, event sezonowy, zmiany na mapie, dodali cały biom, człowieku. To było złoto. To jest sezon, który mówię, czemu tak nie ma do dziś dzień. Naprawdę. To jest taki sezon na naprawdę, do którego warto wrócić. Jedyną minusem, jedynym minusem w sumie tego sezonu było tylko to, że broni, które dodali, karabin piechoty, to jest naprawdę <laughs> nieporozumienie. Ale no. Ogólnie dobry sezon. A sezon ósmy, zajebisty nowy biom. Szkoda, że zastąpił płaczącą puszczę, ale golfowe gniazdko to był naprawdę taki shit, że mi go nie szkoda. Fabuła fajna. E, Event końcowy był bardzo fajny, ale rozwinięcie go było w dziewiątym sezonie tak tragiczne, że naprawdę nie chce mi się żyć. Ale finalnie to naprawdę te sezony były sztosem i te sześć sezonów, jeśli chodzi o klasę S plus, zasługują. E, Kolejnościowo, jak pokazuję, tak to jest. No, mówiłem już dlaczego. Te trzy głównie ze z nostalgii z- i graniem ze znajomymi wspaniałe i wspaniałymi wspomnieniami, a te po prostu z samej przyjemności z grania. Ale no, przejdźmy do klasy S. No to w klasie S dajmy sobie sezon trzeci, nad nim damy sezon czwarty, ponieważ to były dwa sezony, które rewolucjonizowały tą grę poniekąd. Dalej idąc, to w sumie sezon piąty, ponieważ to był pierwszy sezon, gdzie dodali bardzo fajny biom. Dajmy też sezon ósmy. Ja sezon ósmy dam tutaj. W sumie nie, dobra. Dam go... No, w... no tutaj. Też mi się fajnie grało. I to chyba byłoby na wszystko. Sezon dwunasty, no to... No dobra, nie, F. To był poziom zajebisty start, dlatego nie didn't playing. To didn't play, ale potem to tak się zepsuło. To był poziom pół roku nic nie miałeś. Dobra, pięć miesięcy, bo ten sezon trwał pół roku bez tygodnia. Ale start był kozakiem. I dlatego nie daję tego na didn't play.
Trochę wyżej dam w sumie. Albo dobra, daję na równi sezon dziewiąty. Ratowało ten sezon tak na dobrą sprawę skiny ekskluzywne i bardzo dobre rozbudowanie kreatywa. Ale mapa to był żart. Bronie to był żart. Dopiero po namówie hejtu na tę grę przez usunięcie wolnej pompy to przywrócili. Eventy też były bardzo fajne, zwłaszcza John Wick. I też event sezonowy, czyli walka z tym potworem był spoko, ale z grubsza to nie to, co było wcześniej w tych <laughs> trzech sezonach. Sezon szesnasty. No, no, no. To jest ten poziom. W sumie dobra, zmienię to tak. To jest poziom, gdzie mapa była żartem. Bronie były startowo z żartem, ale była wolna pompa, więc to jakoś to ratowało. Karnet był okropny, ohydny. I same dodatkowe funkcje, czyli kuźwa zwierzaki, no to z perspektywy czasu było spoko, ale na start to... to było nudne. Takie o. Fabuła fajnie się zapowiadała, ale finalnie nic się fajnego nie rozwinęło. Chyba no takie to spoko, ale mogło być lepiej. A sezon dziesiąty. O Boże, ja o tym sezonie zapomniałem. Daję to tu. Czekaj. Hop. No dobra, zabijecie mnie za to w komentarzach, ale okej. O. Zmieniam zdanie. Tak to daję. W, tych, w tym sezonie nie grałem aż tak dużo, w ogóle nie grałem raz na tydzień, jak przyjeżdżałem do znajomego, więc sam nie miałem swoich własnych doświadczeń. Sezon już bez doświadczeń mnie tak fajnie zaimponował, a te dwa sezony mnie fajnie zaimponowały. I ogólnie uważam sezon dziesiąty za pod względem gameplayowym, czyli porównując do tych trzech, za najlepszy sezon, gdyby nie mechy. Przez co to jest aż niżej, co nie? Ale gdyby nie to, to naprawdę to by wyleciało gdzieś, myślę, o tutaj, ale przez mechy to idzie tu. Ale idąc sezon pierwszy. Daję to do B. Jak na start gry słabo, ale ma po prostu mało miejscówek na mapie, mało dodatków, broni mało, ale była fajna broń pod tytułem Zapatron, który był przez parę godzin. I fa- naprawdę ten jedyny gameplay mnie bardzo usatysfakcjonował i mówię, czemu tego nie ma nadal. Ale no, sezon jak na pierwszy sezon w całej tej grze, no to naprawdę spoko, co nie? Ogólnie to ten sezon był chyba już z pięć lat temu. No, pięć. Sezon czternasty. A. Zajebiste bronie, bardzo fajne, wszystko pod względem gameplayowym, lecz po prostu uważam, że sam sezon był trochę taki nijaki, w sensie to był według mnie sezon. Nie mamy pomysłu na sezon, zróbmy koopa z Marvelem, może ktoś w to będzie grać, zwłaszcza fani Marvela. Samo w sobie to jest co najmniej średnie. Sezon drugi. Daję to tu, W sumie dam to tu. No, daję to tu. Dlaczego? Uważam to za bardzo fajne rozwinięcie sezonu pierwszego. Dużo dodali emotki, dodali bardzo fajną grafikę, zwiększyli bodajże ilość F P S-ów na konsolach z trzydziestu na sześćdziesiąt. Dodatkowo, e, dodali opcję taką, że możesz budować w niektórych miejscach, których wcześniej nie mogłeś budować. I no, bardzo fajny sezon, jeśli chodzi o tego typu rzeczy. Sezon dwunasty. Oj, oj. No, dobra, dam to tak. Dam. No dobra, nie, ja tu... Do... Decyzja, co jest lepsze, czternasty czy dwunasty? Dobra, w dwunastym miałem gorsze wspomnienia, jeśli chodzi o sam gameplay. Ale fajnie, jeśli chodzi o kanał. Ale gameplay był nudny. Ale dużo dodali. Ale gameplay był nudny. Ale dużo <laughs> rzeczy dodali. Ale było fajne fabuły. A dobra, te dwa sezony ustaw... To... A, dobra, dam tu wyżej. Ponieważ po prostu du-, tak dużo rzeczy dodali, że to jest spoko. Ogólnie sezon w sumie fajny, jeśli chodzi o eventy. Fajny, jeśli chodzi o dodawanie rzeczy na mapie, tylko szkoda, że rzeczy na mapie były naprawdę... W jednym było spoko, było w środku, a drugi to był naprawdę w skrajach mapy. W sensie jacht, grota, parę innych rzeczy było. No, i te dwie inne miejscówki po prostu były rozrzucone w krańcach, to było takie se. Ale event finałowy był spoko, tylko że nie miało jakiegoś finalnego huknięcia. I w sumie to jest sezon, który na wielu jest najlepszym sezonem rozdziału drugiego. Naprawdę, chyba większość tak osób uważa, ale ja mówię spoko, ale coś było w tym sezonie, co mi się nie podobało. Prawdopodobnie to było to, że po prostu byłem przyzwyczajony, że zawsze na start nowego sezonu był event, a w tym sezonie sezon jedenasty start był tak nudny, że mi się w tą grę odechciewało grać poniekąd. Rozdział trzeci, sezon pierwszy. Eee, tutaj, tutaj, no nie wiem, chyba to dam tu. W sensie, to jest takie spoko, ale no jak na nowy rozdział, to ja bym się spodziewał czegoś większego w porównaniu do sezonu po-, drugiego. Naprawdę w sezonie drugim bardzo dużo rzeczy dodali, ale niestety eventy to był dramat. Przez co to był najgorszy sezon w tej całej tej grze. Ale tak finalnie, no to sezon trz-, no ustalmy sezon po prostu dziewiętnasty, dobra, ustalmy to, że to jest sezon dziewiętnasty, jest spoczko, dodali w sumie bardzo fajną nową mapę, lepszą na pewno niż w rozdziale drugim. Na pewno też parę fajnych broni, które w tym sezonie dali spoko, zwłaszcza M K siedem, Kałach, P M, na który jest troszeczkę zbyt O P, przywrócenie Heavy Pomp, tylko że troszeczkę bardziej nowym wydaniu.
Sezon poprawny, nie jest wybitny. To jest bardziej poziom wbijesz dwusetny i będziesz grać bardziej więcej kreatywa. Tak o, ja bynajmniej teraz w tą grę gram mniej, ponieważ mam już dwusetny i nie mam co w tej grze do roboty. Ale sam sezon jest niczego sobie i polecam. I chyba tak wygląda moja finalna wersja. No, wszystko się chyba zgadza. Więc widzowie, jeśli podobał się wam odcinek, to zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się, nie wiem, za kolejny tydzień, czy coś w tym stylu. W sensie aktualnie w szkole mam do, od e, zajebania sprawdzianów i kartkówek poniekąd oraz wracam bardzo późno do domu, więc wiecie, nie mam aż tak dużo czasu, więc dzięki za oglądanko i no. Nała!